Dzień dobry, moi kochani. Dziś położę energię na nów w Skorpionie. To wyjątkowy nów i będą, myślę, wyjątkowe energie. Zaraz zobaczymy. Przetasuję, tak, wszystkie karty i wyciągnę energię na nów w Skorpionie, tak, na czwartego listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Kolejne. Mhm. I ostatnią. Już Wam zaraz wszystko wyjaśnię. No dobrze. No dobrze, moi kochani. Już Wam wyjaśniam. Położyłam tu takie kamienie, tak? Takie kamienie. Pierwszy biały kamień oznacza fakty, tak? Pierwszy biały kamień oznacza fakty. Drugi, żółty, szukanie pozytywnych stron danego zdarzenia. Szukanie pozytywnych stron danego, danego zdarzenia, tak? Sytuacji bądź osoby. Zielony, kolejny kamień, twórczy. Wymyślamy nowe rozwiązania, tak? Wymyślamy nowe rozwiązania. Yy, tak, bo to jest właśnie nowe pomysły twórcze, jakieś innowacje. Czerwony kamień. Czerwony. Yy, nasze wszelkie emocje, to co wyrażamy w danym momencie, tak? Nie oceniamy. Czarny kamień.
Czarny, specjalnie go malowałam, będę pokazywała te karty, tak? Czarny, umiejętność wynajdowania zagrożeń, tak? I niebieski, niebieski kamień ma umiejętność spojrzenia z trzech metapoziomów. Ja dorosły wyciąga refleksję, podsumowuje, ja dorosły nie oceniam, tylko reasumuję, tak? Na podstawie takiej dogłębnej wiedzy. No dobrze. No to mamy tak, fakty, tak? Wiedza. Fakty, wiedza, tak? Mamy tu początek i koniec. Początek i koniec, tak? Wiedza. Yy, to jest taka wiedza tajemna, to jest taka wiedza uduchowiona, taka yy, wiedza, którą powinniśmy posiąść, tak? Wgląd w siebie. To jest, to są fakty takie, yy, które mówią o tym, żeby odnieść sukces, tak? Żeby odnieść sukces, tak? Czyli szukanie pozytywnych stron danego zdarzenia. Tutaj mamy sukces rydwan, czyli, czyli my musimy być w równowadze. My musimy być w równowadze, żeby ten rydwan, tak? Yy, zobaczcie, ten mężczyzna, nie wiem, czy tu dobrze widać, ten mężczyzna jedną ręką, tak, trzyma się tego szczytu, ale jak puści, to poleci na dół. On musi być w równowadze. I nogi, i ręce muszą go trzymać. On musi czuć się pewnie, stabilnie. Rydwan to prowadzą dwa konie zazwyczaj i one nie mogą się rozbiegać, tak? Jeden nie może iść w jedną stronę, jeden, drugi nie może iść. My musimy być w równowadze, w takiej harmonii, żeby ten sukces osiągnąć. Ale kiedy osiągniemy ten sukces? Kiedy osiągniemy ten sukces? Powie nam o tym kamień zielony, tak? Taki twórczy. Wymyślamy nowe rozwiązania, pomysły twórcze, jakieś innowacje. Posłuchajcie, to są tutaj pod tym kamieniem pożegnaj lenistwo. Pożegnaj lenistwo, pożegnaj lenistwo. Zobaczcie, jaka karta. Kobieta stoi przy trumnie i żegna. Pożegnaj lenistwo. Ona pochowała to lenistwo, tak? Żeby osiągnąć ten sukces. Żeby osiągnąć ten sukces. Bo ten żółty kapelusz to szukanie pozytywnych stron danego zdarzenia, tak? Więc, więc tą pozyty- żeby być właśnie, y, osiągnąć ten sukces, trzeba być w tej równowadze, trzeba y, trzymać lejce na wodzy, tak? Y, pochować lenistwo, pożegnać to lenistwo, y, Po, po, pokonać opieszałość i wtedy odbierzemy nagrodę, tak? Szóstka buław, odbierz nagrodę, tak? To jest czerwony, czerwony nasz kamień, który mówi o naszych emocjach, tak? To, co wyrażamy w danym momencie, tak? To, co wyrażamy, odbierzemy wtedy nagrodę. Odbierzemy nagrodę, tak? Czarny kamień, czarny kamień, umiejętność wynajdowania zagrożeń. Zobaczcie, trzy kielichy, trzy kielichy. Przy tym, tak, kiedy odbierzesz tą nagrodę, kiedy pożegnasz to lenistwo, kiedy oszacujesz ten swój sukces, yy, yy, zdefiniujesz sobie ten swój sukces, tak, chroń swoje uczucia. Co znaczy chronić swoje uczucia? Myślę, że każdy wie, co znaczy chronić swoje uczucia, tak? Yy, <laughs> widać na tej karcie. To, to nie można dać się, wiecie, ta trójka kielichów to jest takie, nie można pozwolić na dużo, nie można pozwolić się krzywdzić, nie można, tak, jeżeli mamy już coś, osiągnęliśmy w związku, osiągnęliśmy w emocjach, w uczuciach, chrońmy to, tak? Nie pozwólmy, żeby ktoś burzył nasz spokój, burzył naszą harmonię, burzył naszą równowagę. Nie pozwalajmy na to, tak? I tutaj kamień niebieski, tak, mówi nam o takiej umiejętności spojrzenia z trzech metapoziomów. Ja dorosły wyciąga refleksję, tak? Podsumowuje, ja dorosły nie oceniam. I tutaj mamy ja dorosły, mamy taką iskierkę, iskierkę celu, tak? Mamy iskierkę celu. Piękna, piękna, zobaczcie, piękna taka, yy, piękna taka yy, karta mówiąca o tym, że wyznaczamy sobie malutkie cele, nieważne jakie one będą, nieważne jakie one będą, ale my powinniśmy wyznaczyć te cele i dążyć do nich, tak? Zobaczcie, yy, znaleźć w sobie takie poczucie, yy, tak, takie radość takiego dziecka, tak? I zacząć od tych malutkich celów właśnie, żeby odnieść ten sukces, tak? Z tą wiedzą, wiedzą, uzupełnieniem tej wiedzy, czy wiedzy takiej uduchowionej, czy wiedzy y, takiej y, praktycznej, tak? Bo ta wiedza mówi nam o tym, wiecie, ta wiedza mówi nam o tym, żeby Przyswajać wiedzę praktyczną na życie, tak? Taką praktyczną na życie. Przejść przez te, przez tą, przez to, tę drabinę, tak? To jest tak, taki mostek przez ten, na drugą stronę i doznać takiego oświecenia, co ja potrzebuję, jaką wiedzę potrzebuję uzupełnić, jaką wiedzą potrzebuję się dzielić z innymi, tak? Mogę dzielić się z innymi, jaką wiedzę posiadam, ale też jaką wiedzę potrzebuję uzupełnić, aby mieć nowe możliwości na osiągnięcie tego sukcesu, tak? Aby mieć możliwości na osiągnięcie tego sukcesu. Zobaczcie, on jest aż w chmurach. I, i tu jest potrzebna ta równowaga, tak? Ta równowaga, takie to zabezpieczenie, tak? On jest zabezpieczony, on ma, zobaczcie, tu wiszą liny, także on jest, ten rydwan pędzi prosto, równo, konie się nie rozbiegają, tak? Konie się nie rozbiegają, jest równowaga zachowana, harmonia, także tu, żeby ten sukces osiągnąć, jeszcze raz powtarzam, trzeba pożegnać po prostu lenistwo, tak? Trzeba pożegnać lenistwo. Pożegnaj lenistwo. To wszystko dzieje się w naszej głowie. Pięć mieczy, tak? My musimy wyjść z tego poprzez właśnie taką y, uzupełnienie wiedzy, uzupełnienie naszych braków, yy, tak? Yy, zdefiniowanie sobie sukcesu, pożegnania lenistwa, opieszałości takiej, tak? Otrzymamy, odbierzemy nagrodę, tak? Odbierzemy nagrodę. Sześć buław, odbierzemy nagrodę, przepiękną nagrodę, tak? I wtedy, kiedy, kiedy już będziemy w tym takim sukcesie, jakikolwiek on by nie był, mówię, zdefiniujcie sobie, co znaczy dla Was sukces. Chroń swoje uczucia w tym wszystkim, tak? Żebyś nie został zraniony, żebyś nie został okaleczony, stawiaj te granice, tak? W takiej właśnie tej iskierce celu spójrzmy na to wszystko, więc widzisz, jaka droga przed tobą, abyś to wszystko mógł realizować i zacząć dopiero stawiać te pierwsze cele, iskierka celu. Zobaczcie, jak ta dziewczynka biegnie do tej piłeczki, tak? Do tego swojego celu, który sobie wyznaczyła. No właśnie, więc taka droga nas czeka, więc tak będzie, tak jak zaczyna się ten nów i on będzie przybywał, tak też będzie przybywały, tak się ułożyły karty, ale ja jeszcze chciałabym tutaj dołożyć jeszcze jedne, jeszcze jedne moje ulubione. Chwileczkę, ja muszę... O, mam je. Mam ich tu kilka talii już, więc o, są i zrobimy takie dopowiedzenia z tych kart, dobrze? Zobaczymy, zobaczymy.
Czyli to będzie czytanie na nów w Skorpionie, czwartego listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Czyli ten nasz, ten sukces będzie rósł, tak? Tak jak będzie przybywał księżyc, tak? Nie zmarnujcie tego, sta-, postawicie sobie jakiś cel, tak? Czyli tak, pokaż, pokaż wszystkim, co potrafisz, tak? Dziel się swoimi talentami, ale pożegnaj lenistwo. Pożegnaj lenistwo, tak? Yy, yy, zadbaj, zadbaj o siebie, tak? Bo, mm, taka miłość, yy, mm, najlepszy taki dowód troski o siebie, to miłość i własna samoakceptacja. Za-, zaakceptuj siebie takim, jakim jesteś, za-, odbierz nagrodę, tak? Odbierz nagrodę. Yy, zrób coś dla zabawy, tak? Przyjemność to jeden z życiodajnych składników, tak? Także ta iskra celu, yy, coś, postaw sobie jakiś mały cel i zrób coś, zrealizuj go, tak? Będzie naprawdę fajnie. I podejmuj działania, tak? Podejmuj działania, to, to jest bardzo, bardzo istotne, tak? I, i, i zawsze zrób ten pierwszy krok. Musi być ten pierwszy krok, tak? Skoncentruj swoją energię. Silna wola to zdumiewająca moc, jak najbardziej. I yy, rozważ ponownie swe zobowiązania. Masz prawo zawsze zmienić zdanie, więc yy, dołożę jeszcze jedną tu energię i bądź cierpliwy, tak? Bądź gotów poświęcić rzeczy dobre dla rzeczy wielkich. Więc widzicie, jak te energie się rozłożyły. One po prostu rosną tak, jak będzie przybywało księżyca, tak? Z tego nowiu, tak? Uzupełnienie wiedzy, tej wiedzy takiej praktycznej na życie, wie-, wiedzy, bo często popełniamy dużo błędów, bo jesteśmy nieświadomi, nie mamy jakiejś wiedzy na dany temat, tak? Więc uzupełnianie wiedzy, odniesiemy sukces, tak? Odniesiemy sukces, kiedy yy, i określimy, zdefiniujemy go, pożegnamy lenistwo, tak? Pożegnaj koniecznie lenistwo, yy, bo to wszystko, co się dzieje w twojej głowie, tak? Yy, to tylko dzieje się w twojej głowie. Ty masz yy, wstać i zabrać się do pracy, tak? Zabrać się do pracy i odbierzesz wtedy nagrodę, tak? Szóstka buław. Odbierzesz wtedy tą fajną nagrodę. I yy, trójka kielichów. Przy tym wszystkim chroń swoje uczucia, tak? Abyś nie został skrzywdzony, tak? Abyś nie został skrzywdzony. I wtedy będziesz mógł postawić sobie cel i go realizować w takiej radosnej, zobaczysz, w takiej radosnej, bo kiedy będziesz chronił te swoje uczucia, przepraszam, stawiał granice, Tak? Ja sobie to jeszcze dołożę. Mam potrzebę dołożenia do tych uczuć. Tak, do trzech kielichów dołożyć jeszcze jedną kartę. Bo tutaj jest, wiesz, skoncentruj swoją energię. Silna wola to, to, to jest zdumiewająca moc, ale chroń swoje uczucia, bo as kielichów, as kielichów, miłość, przyjaźń, tak, yy, radość, zakochanie. No widzisz, yy, zaufanie yy, w moc Boga, tak, i zmiany na lepsze, ale chroń te swoje uczucia. Zawsze yy, pamiętaj, nie śpiesz się z niczym, zawsze obserwuj, zawsze rozmawiaj, zawsze spotykaj się, tak? No, myślę, że to jest najważniejsze, bo ten as kielichów to jest, to jest właśnie taki piękny, piękny. Sieje, zasiejesz ziarenko, tak? Zasiejesz ziarenko jakiejś miłości, jakiejś przyjaźni, radości, tak? Jakiegoś zakochania, tak? No, ale zawsze możesz rozważyć ponownie swe zobowiązania. Masz prawo zmieniać zdanie. Masz prawo, tak? Bo jak poznajemy się, wtedy rozumiemy, co jest dla nas dobre, co jest dla nas lepsze, co jest dla nas złe, tak? No, no to fajnie. Mamy coś takiego i jeszcze taką energię na koniec. Zobaczymy trzy energie do tego. Tak, tam wyszło nam, żebyś odpoczęła. Najlepsze są akweny wodne, tak, żeby odpocząć, spędzać więcej czasu w pobliżu wody. To już mówię, to już są takie dopowiedzenia, tak, na przykład nad jeziorem, nad rzeką, tak, aby nabrać tych sił, ale też taka chwila ciszy. Spędź chwilę w samotności, bo to wszystko, tak, odpoczywaj, medytuj, rozmyślaj. To wszystko będzie Ci potrzebne, żeby yy, od nowa yy, jak gdyby sobie ustalić priorytety, tak? Co jest dla Ciebie ważne, ważniejsze, mniej ważne, nieistotne w głowie, te myśli, żeby zacząć działać. Od właśnie rozpisz sobie tą wiedzę, jaka wiedza jest Ci potrzebna, tak, żeby odnieść ten Twój sukces, jeżeli go zdefiniowałaś, tak? Przestań oceniać siebie i innych. Nie bądź dla siebie surowa, mimo że musisz pożegnać lenistwo. Pożegnaj to lenistwo, tak? Bądź bardziej taka stanowcza, bądź bardziej zorganizowana, bądź bardziej decyzyjna, tak? I odbierzesz nagrodę, tak? Odbierzesz wtedy nagrodę, taką nagrodę yy, emocjonalną, bo ten, właśnie taką nagrodę emocjonalną, bo ty, kiedy ruszysz do tego działania, widzę, wiecie, to mi się zaczyna tutaj tak, ym, kiedy ty ruszysz do tego działania, jak, jak gdyby staniesz się aktywna, staniesz się bardziej atrakcyjna, tak? Staniesz się bardziej atrakcyjna czy atrakcyjny, tak? Dla płci przeciwnej i ty wtedy odbierzesz nagrodę nie tylko y, w postaci y, tak, y, materii, ale też takich uczuć. I dlatego wyszedł nam ten as kielichów, bo ty staniesz się bardziej atrakcyjna. Mimo dla, dlatego musisz chronić swoje uczucia, tak? Bo to jest miłość, żeby, żeby po prostu nie popaść w rozczarowania, tak? Bo mówię, no kobieta aktywna, yy, tak, yy, wiedząca czego chce, przebojowa, yy, ma więcej, no niestety, ale takie są fakty, takie są statystyki, ma więcej yy, interesantów, <laughs> tak, niż kobieta cicha, tak, yy, yy, lubiąca yy, takie ognisko domowe, nie wychodząca na zewnątrz, tak? Wiadomo, no to wiadomo. Dlatego tak to wszystko się nam układa. Ale przestań oceniać siebie, innych, po prostu otwórz oczy na dobro i miłość, które są w każdym z nas. Więc musisz zacząć widzieć to wszystko, tak? Spędzaj, spędź chwilę właśnie w tej samotności. Od tego zacznij, moja droga, mój drogi. Od tego właśnie zacznij. Przestań oceniać siebie i innych. Otwórz oczy na dobro i miłość, które są w każdym z nas. Spędź chwilę w samotności, tak? Odpocznij, medytuj, rozmyślaj, przeanalizuj wszystko, tak jak wcześniej powiedziałam. Nawet nad wodą, nad jeziorem, tak? Nabierz sił, nabierz sił i wtedy yy, yy, pomyśl, jaką wiedzę musisz uzupełnić, żeby osiągnąć ten sukces, który sobie zdefiniowałaś. Czym jest dla ciebie sukces? Więc jakie informacje, jaką wiedzę potrzebujesz? Pożegnaj to lenistwo i wtedy naprawdę odbierzesz cudowną nagrodę. W postaci właśnie tutaj, tak? Przepiękna nagroda. I no mówię, dopowiedziałam ten as buław, tu czeka cię jakieś, jakaś przyjaźń, jakaś radość, tak? Ale chroń w tym wszystkim swoje uczucia i zacznij stawiać cele, tak? Zacznij stawiać cele w tej, w tej iskierce celu. No tyle, tyle moi kochani na... Yy... No i później przede wszystkim pokaż wszystkim, co potrafisz, tak? Tutaj, tu, pokaż wszystkim, co potrafisz, moja kochana. Pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swoimi talentami i zdolnościami ze światem, bo nawet nie wiesz, jakie je masz. Dlatego potrzebna jest ci ta chwila wyciszenia, takiego uspokojenia, tak?
I, i będzie wszystko dobrze. Więc dziękuję za to czytanie. Mam nadzieję, że tak jak ten księżyc będzie przybywał, tak nasze, nasze, nasze pragnienia, marzenia yy, będą się rozwijały. Więc na pewno yy, widzicie, coś trzeba zakończyć, coś trzeba zawsze pożegnać. Yy, jak nie jakiś yy, związek, tak? Jak nie jakąś pracę. A nam tu wyszło pożegnaj <laughs> lenistwo, po prostu, tak? Czyli czas się wziąć do pracy i być w takiej równowadze, harmonii, w takim wyciszeniu, a odbierzemy tą, tą nagrodę, tak? Odbierzemy tą nagrodę, mówię, tu na, na horyzoncie yy, jakaś przyjaźń, jakaś radość, zakochanie, ale chroń swoje uczucia, tak? Przy tym chroń swoje uczucia. No dobrze, tyle na tą chwilę. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego czytania i zapraszam na, na moje inne czytania. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Staram się je czytać ogólnie, tak? Ponieważ to są ogólne, a nie indywidualne czytania, tak? Więc staram się tę energię czytać ogólnie, ale ta, ten, sko-, ta, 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 ten nów w Skorpionie będzie, mówię, bardzo taki wyjątkowy i postaram się zrobić czytania ogólne, ale dla każdego znaku jeszcze, tak? To są energie takie ogólne i myślę, że, że czas <laughs> wziąć się do roboty. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.